Raz, raz, hej! Przestań tu się palić głupa, życia swego nikt jeszcze sam nie oszukał. Jadę po ten...
Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fipif i dzisiaj ze mną jest keZy.
Siemano.
E, I nagrywamy już kolejny dwudziesty odcinek z serii M T A na serwerze PYLife. No więc tak, dzisiaj pojedziemy na jakiś pewnie mało znany event jakiegoś Stuntera Forever. Nie wiem, co tam będzie. Mam nadzieję, że będzie fajne. E, prowadź. I jak widzicie, e, keZy zakupił Sultana, sprzedał swojego Cheetaha i zakupił auto właśnie Sultan. E, w ogóle według mnie to dobrze zrobił. Nie ma M K, ale kupił po jakiej cenie? I co ma?
A H B trzysta kilometrów i za sto sześć plus podatek.
No więc tam za sto dziewięć kupił. Nie wiem. Nawet spoko. I jak widzicie, w moim już są ahaby. E, no i oczywiście spoiler I D jeden jeden sześć dwa. E, więc naprawdę spoko. Prowadź tutaj na G jeden, pa-, e, proszę pana. I popsułem auto. Mniejsza, zajdziemy do tuna. E, no i tak.
Po co?
Nie wiem. Bo, no nie wiem, no dobra, wie, co jakim pojedziemy. E, I tak, mam dużo pozdrowień na mojej kartce z pozdrowieniami i nie wiem, które osoby już pozdrawiałem, a które nie. Więc dzisiaj po prostu napiszę, powiem wszystko, co mam na mojej kartce i wszystkich pozdrowimy. Jeśli teraz jakoś tak wolniej, bo teraz będę czytał z kartki. I w ogóle coś trochę shaderów wyłączę, dynamiczne niebo. Okej. Najpierw te najnowsze pozdrowienia, które mam takie na pewno jeszcze ich nie mówiłem.
pięćdziesiąt.
To e, pozdrawiam Pompesa, Arformela, e, Bur, e, Go, Gosia o niku Burdzy, Czacha, Tata Gimpera i D Pegasus. E, oraz jeszcze pozdrawiam reszta osób, które, e, które mam na kartce. Ciek dwa tysiące, Sentiu Separatysta, Kumpelek, Dekwitek, e, Krzychu dwadzieścia trzy, D, Dunaj, Fredziu, Deriter, Falek, Restar, Szajsung, Netoperek, Shade Drifter, e, Szyms czternaście, Kopiec, e, Nyler, e, Manior i Kładowca. Więc to by było na tyle. Już teraz już...
I Simena.
No i Simena. E, pozdro. E, więc właśnie teraz już odwracam kartkę na, na drugą stronę i będę sobie podpisywał jakby przed każdym odcinkiem, ile osób muszę pozdrowić, żeby już nie było właśnie takiego zamieszania, bo żeby nie było tak, że muszę przez parę minut mówić e, pozdrowienia. No dobra.
E, to co? My już powoli dojeżdżamy. Na bez cięcia się obyło, bo musiałem parę rzeczy powiedzieć. Mm. To się go się wpieprzę. Dobra, nic nie było. O, patrzcie. To jest niby taki mało, zna-, e, ma, taki event taki mały. Widzicie tutaj, e, zapraszam na event G jeden, wstęp pięćdziesiąt euro, dużo kaski do wygrania, wybór autka. E, zapraszam bardzo. No więc właśnie tu coś tego typu. Widzicie, jak już przyniosłem ze sobą pięćdziesiąt euro, znaczy dziewięć, znaczy osiem tysięcy, ale to prawie pięćdziesiąt euro. E, więc już tutaj powoli sobie dojeżdżamy i zobaczymy, jak ten event wygląda. Mnie to strasznie ciekawi, bo ja w ogóle też nie myślę, żeby zrobić jakiś event. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy byście takiego chcieli. E, więc najpierw... O! Widzę, że event wychodzi nie, nie najgorzej. E, dobra. My też sobie powoli wjedziemy. Tu... To chyba ktoś się z YouTube'a poznał. Daj kasę. Temu dałem pięć dych i wjeżdżamy. E, gdzie my tu postawić auta? Po pierwsze na pewno tylko postawimy...
Chodź tu.
Gdzie ty?
Tu postaw. No dobra.
Ja może coś napiszę typu, że ludzie przywitajcie YouTube'a. Nie wiem. Tam będzie. Gdzie? Ojcie. E, więc tutaj nie wiem. Tutaj ludzie się witają, nie wiem. Nie wiem, czy to ktoś zna, ale no spoko. E, widzicie? Myślę, że... Myślałem, że będzie gorzej. Nie jest źle. Parę osób jest. E, nie wiem, coś tego, jakiegoś binda bym sobie może przygotował. Dzie, dzie, bit, siódemki nie mam podbindowanej. E, przywitaj YouTube'a. Nie wiem po co. E, dobra, więc widzicie, tak właśnie sobie jest event na parkingu G jeden. Myślę, że to właśnie nawet spoko. My się póki co e, robimy cięcie i zobaczymy się, jak już będzie trochę więcej osób na tym evencie. No dobra, ziomki, jak widzicie, to już się zaczął cały event. E, coś takiego to wygląda, myślę, że nie najgorzej. E, to właśnie będziemy teraz do tego Stuntera odpowiadać na pytania. Tak, tak bo chwilę tu byłem naprawić auto i w ogóle e, i w ogóle nie zdążyłem nad autem wjechać, bo już się zaczął event. Trochę się spóźniłem, ale myślę, że nie ma większego problemu. E, poczekamy sobie, aż, aż nam da kolejne pytanie, które ma przygotowane jego P M, bo to chyba na P M odpowiem. Więc założyciel serwera, odpowiedź na P M. O, O, F, X. A dobra, on już ma? Dobra.
Jestem.
Dobra, ja już tutaj nagrywam. E, jak widzicie tutaj te pytania, on tutaj pisze ukośnik me, żeby było jakby takie wyróżniające się. E, już nie wiedziesz, nie wiedziesz. Ja nie wjechałem.
Czemu?
Ale postawiłem auto przed, więc nie ma większego problemu. E, nie wiem.
A.
Taki event średni, ale no... Dlaczego nie? Ten serwer nie jest tylko po to, żeby zarabiać i niczego innego nie robić, tylko żeby też się pobawić. On się pytał, założyć, on się pytał o założycieli serwera, ja napisałem, że F X. Nie wiem. E, Poprawna odpowiedź odpowiada Sherlock.
Ej, u mnie jest już czarny ten sultan, czy szary?
Nie wiem, to jest jako tutaj mam przygotowane. Pytanie trzecie. Okej, to dużo pytań straciłem, straciłem tylko jedno pytanie. Ktoś... Okej, daję trzecie pytanie. Nie, nie, e, dobra. Dajemy, czekamy na...
Dobra, to ty tam się baw, nie? Ja tam już nie jadę.
No to nie, to przyjedź, tylko po prostu wejdź. To trzeba tylko na, odpowie- na pytania odpowiadać. Ja tu na tym trzeba być ten. Auto, ja auto tu nie wstawiłem. Później powiem, że mnie wpuścił.
Dobra, to się...
Wymień pojazdy stojące na bramie. Cheetah, Manana, Perek.
Sadler. I Sadler.
O Boże, pomyliłem się. Kurde. Nie, Cheetah i dwie manany. Chyba. Nie. Znowu pierwszy był Sherlock. On ma szybkie, a Sherlock ma szybkie paluszki. Spoko. Więc może być ciężko, ale no... Dlaczego by nie spróbować? Mi to pasuje. Dobra, dawaj. Jeżeli bym coś wygrał, to byłbym bardzo szczęśliwy. Okej, kolejne pytanie będzie. Trzeba tak kampić nieźle. E, jakie felgi ma Cheetah Virtual? Nie, ja powiedziałem, zrobiłem, daj kasę.
Naprawdę.
Kurde, abym to wygrał, już to po prostu miałem. To ja napiszę, że przywitajcie YouTube'a. Na dwa cztery dziewięć, dobra. Znowu zrobię, znowu zrobiłem daj kasę. P M dwa cztery dziewięć, dobra.
E, czy wy to widzieliście? Czy to było... Tak, dokładnie tak. Ten event był taki... To było po prostu super.
Nie mów, nie mów, że koniec.
Koleś e, podczas eventu wyszedł sobie. Czyżby to nie jest jakieś...
Aha.
Nie wiem. Przynajmniej ciekawe.
Może neta mu wywalił.
Nie wiem. Jeżeli mu waliło to to mnie to nie obchodzi.
Może mu neta wywalił.
Zapłaciłem za wstęp i <laughs> dał cztery pytania. Nie wiem. Mi, mi to tam się e, nie podoba, nie wiem. Ja tak się nie bawię, no. E, mam nadzieję, że film się spodobał. Wiem, że był krótki, trochę kiepski. Chyba wrzucę e, jeszcze... E, zaraz nagram sobie z mojej nowej pracy stałej, jaką sobie ogarnąłem. To co? Tu się żegnamy. Wiem, że event był trochę niewypałem, no ale no cóż, tak bywa w ludzkim życiu. Dobra, to cześć.